B.
B.
Domek dwóch, zeskoczyli do BS-a już?
Tak.
Default?
Dwóch standard i domek B.
Pałac. Pałac leży.
Ławka jest. No do kurwy, no! Jak kurwa on mnie zabija?
Kuc nie wstanie, kuc nie wstanie! Pierdolony no.
7, 7 zrobiłem 7, 13, jak to jest kurwa możliwe?
Mida spalili, mida mogą jechać.
A, oni wiedzieli, że ja mam AWP, dali mi 4 najdy w okno, okej. Okay. Wkurwili mnie.
A, plecy ci robi jeden, słyszysz?
Patrz teraz mamą, pokażę ci sztuczkę.
Widziałeś.
Dobra, jebać mnie. Widziałem jednego i drugiego, kurwa, a nie zabiłem ani jednego.
Zamiast otwierać skrzynię w grze, wypróbuj CSGO Skins. Jest to strona, która istnieje od 2015 roku. Znajduje się tu wiele różnorodnych skrzyń. Strona oferuje codzienną darmową skrzynię z szansą na fajne skiny. Rewelacyjnym urozmaiceniem są specjalne wydarzenia, które co jakiś czas strona organizuje specjalnie pod graczy. Dodatkowo na CSGO Skins możesz toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Funkcja Exchanger umożliwia wymianę przedmiotów na te, które Cię interesują. Wejdź w link w opisie, użyj kodu UNIWERSUM i odbierz darmowe 2,50 oraz plus 10% do depozytu.
Nie no, słuchajcie, nie wiem. Ostatnio ze skiny to jest dramat, zobaczcie. Na ostatnie 20 skrzynek to same niebieskie skiny praktycznie. Jeden fioletowy na 20 skrzynek. Tragedia jest z tymi openingami ostatnio. Tragedia. Ile skrzynek bez kosy?
Na Faceicie.
No, to
Beka. Szkoda, że niebieskiego nie ma więcej, nie? Ale Case Hardened.
Nie, nie ściera kurzu spod biurka. Tam są takie dziwne w ogóle plamy, ale nie chcę wnikać, z czego one powstają.
Gdzie?
Pod twoim biurkiem.
No, to mi się wszystko robi, no się je, pije, w butach chodzi.
A, na B już nie ma.
Gdzie ty jesteś?
Palak na B był, nie?
Izak, gdzie ty jesteś?
Spierdoliłem
Flashuj z gali mida.
Jak spierdoliłeś?
Flashuj z gali mida.
Kanapka.
Nie mam.
Ej, pałac mi wychodzi!
No kurwa, to taki smoke, to się
Pod B był przed chwilą jeden. Dobrze, Olu, powiedz mu.
Uważaj, Kona.
Powiedz siwemu, co o nim myślisz.
Nic nie dali na rampę.
No nie pierdol!
Underem chyba jest. Under chyba będzie.
Under, no.
Under, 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 under.
Nie! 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 Moje wszystko było! Asysty 3!
Przecież 12 godzina w robocie.
Kochanie, ale to znaczy, klienci przychodzą, trzeba, wiesz, <laughs> trzeba żwawo, wiesz, uśmiechać się do nich. No. <laughs> Myślę, że produktywność trochę spada, co?
Co? U nas jest godzina, o Jezu, 1:08, Mateusz. A jak mi jutro się znowu będziesz krzątać o 7 rano?
Nie no co? Ja co? A co? A ty się jak się krzątasz zawsze, jak ja za całe życie spałem, to było dobrze.
Ale to śpisz, a ja nie, 23.
Raz ja se wstałem siódma. Raz se mordka wstała o 7:30, już problem.
Nie, jesteś wyższy.
Jestem w chuj kurwa wysoki, nie? W chuj. Tam pierdolą w tym internecie. Każdy niższy ode mnie IRL. Jestem w chuj wysoki. Tak mi mama zawsze mówiła.
Mid. Wychodzi mi.
Gość kucnął w tym momencie, w którym strzeliłem, gość mnie z mida zabił. Jaka jest szansa na to? <laughs> Ja pierdolę, dobra.
Do busta?
No już teraz to. A potrenujmy to.
Nie da się smoka gdzie wysadzić teraz, nie?
No jak ją skoczyć?
Flashuję na kona.
Dara nie widziałam.
Ale nie potrafię tutaj. Ty stoisz na kurde, na tym krawężniku stoisz jeszcze.
Nie, nie
Nie, no nie stoisz w dołku. Tu, patrz, przesuń się jeszcze, czekaj.
Może być.
No nie, tu się stoi.
Nie, tu się stoi przed cieniem, w tym miejscu się stoi, tu.
Nie, no
Tak, no to stań, nie, no stań głębiej, jeszcze troszeczkę dalej, jeszcze trochę dalej.
Ale grajmy, a nie wy krzyczycie.
No zobacz, teraz, ale to wskoczyłem, no bo wiesz, się ruszyłeś przecież. Ej, kurwa, a padło, co jest?
Wysłać wam mapkę, jak się boostować?
tak samo
Nie stałeś tak samo.
Tu dopiero wchodzę na podest. W tym momencie.
20 lat grają w tę grę i nie potrafią, no.
No to Izak skakać nie umie.
No jak on nie ginie? Kurwa mać, no stajesz jak cymbał i nie potrafisz kurwa normalnie ustawić, żeby podsadzić przecież no.
Nie podsadzę.
Ale nie wyzywaj.
No nie podsadzisz, bo nie potrafisz.
Ale ty, faktycznie gówna pływają, widzicie? Czy to nie gówna, tylko liście? Kurwa, żeby kamera nie... O, szczur! Szczury se tam na ten... Szczur tam idzie. Przy rurze. Ale wąż!
Kurwa!
To nieźle.
A ty nie zgrywaj takiego kozaka, bo zaraz tutaj powiem na streamie, jak miałeś ogromnego pająka i to nie jednego w domu i za każdym razem się darłeś i kazałeś mi przychodzić i zabijać tego pająka. Albo jak mieliśmy jaszczurkę na Dominikanie w pokoju, to spierdoliłeś na balkon, i ja musiałam dzwonić do recepcji.
Co mówiłaś? Bo się zamyśliłem się.
Nic, że kozaka zgrywasz, a się boisz pająków i wszystkiego.
Szczury są fajne.
Ej, wyszedł, nie wiem, jest jakiś magik ten chłop. Mid wyszedł.
Rampę trzymam.
Ale chcę fraga.
Matka był Tomek.
Dwóch spalerzy. Kod na kajzerki. Już weź, bo naprawdę.
Lusia, jaki był kod na kajzerki?
Co?
No, kropka.
To ładnie. Nie no, Tomek Mikule córę stresuje, no. Ale Tomek, jak ty taki odważny jesteś w kontaktach z kobietami, to może randeczki jednak.
Izak, przestań, proszę cię.
Ale ty byś musiał odpowiednie kobiety dopasować do niego.
Ale wolałbyś z kobietami czy z facetami wystąpić, powiedz tylko, żebym wiedział, kogo szukać dla ciebie.
O dziwo z kobietami, no, o dziwo.
Czyli chcesz jednak w randkach wystąpić.
Tak jest! Szmata! Blue Steel! Kurwo! Mamy cię i to na samym początku!
Piknij.
No, piknął prawo teraz.
Nie pierdol.
No.
Nie pierdol. Jeden K.
Tam, Proksiu?
Ja pierdolę!
Zrotowałem.
Jestem kurwa debilem.
Ale to fajne było, wiesz, bo lekcji mniej miałeś dzięki temu, bo przynajmniej, nie wiem, w jednym miesiącu odpadł ci jeden tydzień na przykład, bo grałeś w piłkę, w innym miesiącu, bo grałeś w coś tam, wiesz, co chodzi. I tak
A ja na chór chodziłem.
O, proszę.
Nie będzie Niemiec, pluł nam w twarz.
Pociąg złe wagony do więzienia wiozą mnie. Świat ma tylko cztery strony, a w tym świecie nie ma mnie. Gdy swe oczy otworzyłem, wielki żal ogarnął mnie. Po policzkach łzy spłynęły, zrozumiałem wtedy, że...